Oficjalnie was chciałam przywitać na live z Rocket League, jest ze mną Młoteczka.
Jestem!
I zaczniemy od czegoś innego. Zobaczymy, jak to ci się spodoba.
O, wiesz, że nasze live da się tak połączyć, żeby widzieć oba na raz?
Wiem.
Ale numer.
Lunchimistrz pomaga.
Yeah. Znaczy nie śpiewam, no.
Dziękuję.
Proszę bardzo. <laughs> Hokej!
No.
To ja super, na pewno wygram. Ja najsuper w hokeja.
Zwłaszcza, że ten krążek tutaj tak dziko lata.
Nie mam czterech zębów, jestem <laughs> super w hokeja i to tych przednich. No już, już, już. Jedźmy, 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 jedźmy.
A mi gościu w dupę wjechał od nas z teamu, nie?
Wow. Już się Kina puszczasz.
Ja się nigdy nie puszczam.
Nice to zrobiłaś, powiem ci.
No jak?
No i nikogo na bramce.
Jak nikogo na bramce, a co tu robi? <laughs> No i Młotka, już jesteś za cicho, nie?
<laughs> No cicho, już się przestaję emocjonować, już.
Ale nie, no właśnie za cicho jesteś u mnie na tym.
Nie, bo ja już jestem rozemocjonowana, już jestem dobrze. <laughs> Ale zmaściłam.
Uuu.
Jak ja to spierdzieliłam, nie mogę. Aż bolało w oczy. Popatrz na powtórkę Kina, popatrz, co ja zrobiłam.
Wiem, widziałam, byłam obok ciebie.
<laughs> Nie.
No bo ona raz drze ryja, raz gada normalnie, nie jestem w stanie tego dobrze ustawić, wybaczcie.
To prawda. To nie krzyczcie na Kinę, to moja wina.
Prawda. Na dwa live'y jest najlepiej.
A! Wbij się, wbij się!
Aaaa, żebym miała nitro!
Nie. No jaki dupek przejechał obok tego?
Update z krążkiem jest... Zaczął się przed świętami na pewno. Nie wiem, czy był w okolicach Mikołaja, bo wtedy nie grałam, ale jak zaczynałam grać w święta, to już był.
Nie.
Aj.
Nie, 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 oni nam to wbiją, nie, Kina, ratuj.
Nie wbiją.
Ratuj. <laughs> Ja nie mogę trafić w ten krążek.
No bo z tym krążkiem jest przerąbane.
Oni jakoś dali radę. No to pewnie fartem.
Na 100%.
Nul skilla, po prostu sam fart.
Dobrze nas strzelił.
O tak, tak. Gdzie były skróty na to?
Perfecto.
2 i 1.
Perfect de UEFA.
Grałam kiedyś w Iona.
Padło pytanie, co wolę. Czy krążek, czy piłkę? Wolę krążek.
Czyli rozumiem, że kolejny mecz też taki gramy.
Tak. Hokej najsuper.
Nienawidzę tu grać w hokeja.
No. No, <laughs> tak.
Dobrze.
Mamy super doping na czacie. Wieloryby górą. <laughs>
<laughs> O, ja myślę, że ja zrobię taki myk, że u mnie będzie pół godziny live'a na zapisie, a reszta będzie na hitboxie. Haha.
O.
Widziałaś to?
Widziałam. Aż ci publika wow krzyknęła.
Coraz częściej mi się to zdarza.
A zapewniam cię, że z mojej perspektywy wyglądało to bardziej legendarnie niż z twojej.
Wiesz, mi się moja bardziej podobała, bo była moja. Pięknie, skarbie, proszę bardzo, nice shot.
Aż ucałuję sobie te palce wskazujące i przyłożę do sutów.
<laughs> Dobrze, że nie aż włączonej kamery, nie?
<laughs> Bardzo dobrze, że nie mam włączonej kamery.
Ej, ale na samą myśl się rozproszyłam. Aaaa!
<laughs> Przeskoczyłam krążek. Dobry wieczór.
Witamy wszystkich, witamy na obu live'ach.
Witamy, witamy.
Dzięki, że jesteście.
Wleci, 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 wleci.
Nie, nie wleci.
Wleci, nie wleci.
Aj! Ale to odbił skubany.
A, przeskoczyłam. Ja się zastanawiam, jak oni tam na tych filmikach tak latają w ogóle cały czas.
Gościu po mnie przejechał.
Praktycznie komuś wjechałam w dupę. Nie, nie, nie.
No oni latają, bo jeżeli naciśniesz w odpowiednim momencie klawisz w górę i w dół i dorzucisz sobie nitro, to polecisz. I chyba tam jeszcze podskok trzeba było ogarnąć.
O Jesus.
No ja nawet na tutorialu jakoś tam minimalnie latałam, ale...
Mówisz góra, dół, podskok, nitro i jeszcze ten.
Tak.
Lecę!
Jeszcze frytki do tego.
Lecę! Nie wierzę, nie wierzę.
Brawo!
Nie wierzę, że to zrobiłam. Nie! <laughs> Nie zrobiłam tego, to chciałam odbić.
Poleciała! Poleciała! Kurwa, pofrunęła!
Jak gołębica.
Kurwa, tyś widziała gołębicę.
Jeszcze dwa razy ptaszego przykopałam, jak on mnie nie wykopie z meczu.
To ja już wolę, kurwa, wróbla w garści niż młotkę na dachu, nie? Bo nie dość, że ci nasra, to jeszcze ci do bramki wbije.
<laughs>
Aj. Ja Rocket League'a dostałam.
Ja chyba też, czy nie?
Chyba też.
Chyba też.
Za to ja dostałam też wszystkie DLC.
Tak, od Wojtka go chyba dostałam.
Większość od żony, a ostatni od Pieterki. O ile dobrze pamiętam. Misiaki, zostawcie sobie jakieś takie głębsze pytania na Eurotracka, bo tutaj ciężko się czat czyta. Nie ma, kurwa.
Głębsze pytania, co Kina jadłaś dzisiaj na obiad?
Nic nie jadłam na obiad, bo nagrywałam z tobą konia. Ty jest 3-3, nie, nie, nie!
O,
<laughs> Kurwa! Oh.
ja chcę słodkie pianki.
Practice new things for me.
Czy on nas wyzywa?
Nie wiem, ale to jest chyba nie wiem.
Things to me.
Ja nie zjebałam, to młotka im wbiła, bo będę małym gołąbkiem, będę małym gołąbkiem!
<laughs> Widzisz, jak prawdziwy gołąb nasrałam do własnej bramki.
Kurwa. <laughs> Kurwa. Młotka, grasz kiedyś w Ajona?
Grałam kiedyś w Ajona? Coś tam grałam, ale jakoś nie zaangażowałam się szczególnie.
Ja wbiję, ja no i super.
A bo my już gramy.
Nie, nie gramy.
Patrz.
Boże! <laughs> Ja to zacząłem, po prostu kurwa nie mogę. Zobacz, pyk. Tak się to robi.
<laughs> Ja już zrezygnowałam. A, niestety nie mogę pociągnąć dalej z Kiną Live'a, bo idę pić.
Ja ci dam pić.
O, to teraz mogę sobie skakanie poćwiczyć.
Kotek, chodź se zagramy zwykły mecz, później się spróbujemy dostać na ten.
Dobra.
Bo szkoda czasu.
Kotek, ale wyjdź z tamtego meczu.
Aha. <laughs> Przepraszam, nie wiedziałam, że to tak trzeba.
Jesus.
O, siema James.
No wychodzisz?
No właśnie nie wiem, coś się chyba zwiesiło? Bo ja kliknęłam i to co trzeba. Lama.
Młotka, ja cię proszę, to pół godziny ma iść na
No dobrze, już, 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 ogarnęłam się, już.
YouTube'a. Biszu, nie. Pierwsze 30 minut live'a idzie na YouTube. Pozostała część idzie do archiwum.
I przygotuj się na to pytanie. Czy to dobrze, jeśli moja ośmioletnia siostra ogląda Jestem koniem?
Bardzo dobrze, propsujemy ją.
Jestem pewna, czy ona to powinna oglądać.
Przynajmniej się życia nauczy i nie będzie zjebanym dzieckiem.
Nie wiem, czy ona akurat życia się od nas nauczy, <laughs> ale...
Jak to nie? Nauczy się tego, że życie jest brutalne. Zwłaszcza po dzisiejszych odcinkach. Nie, fuck.
Nie. I nauczy się, że bycie gedem jest lepsze.
Tak. Bogedyna i super. Ja nie wiem, jakie wy macie internety, że wam live nie chodzą w 720.
A wiesz, że mi też czasem coś przycina? Mam przecież internet z NASA. Ja mam
To nie wiem, ja się jeszcze nie spotkam, żebym była na live, gdzie przycina na 720.
wrażenie, że to czasem jest kwestia hitboxa. A, ktoś tam
Ja, pff, ta dupa nie wybronił.
Witamy, Alice. Teraz trzeba się skupić.
Witamy, witamy. Najbardziej mi się podoba reakcja, idę blokować internet w domu. <laughs>
Co ja zrobiłam?
Spoko.
Opanowałaś sytuację jak zwykle.
No może nie jak zwykle, ale zdarza mi się.
Ej, oni umieją latać, to nie fair.
Oj tam.
Jak mnie
Ja mam tylko taką prośbę, kochanie. Ty już nie lataj i tak przegrywamy 2-0, nie?
Ale mnie Louis wysadził, przecież ja go teraz muszę znaleźć i rozwalić. Zepsułam.
Ach, żebym ja tam była.
O, ty byś to pewnie ogarnęła w przeciwieństwie do mnie.
Nie! Nie obronię tego, ale i tak <laughs> pojadę w stronę bramki.
Skill calculated! Jakby ktoś miał jakiekolwiek wątpliwości po mojej minie. Młotka! Nie w tą stronę.
Wiem, jeszcze się uczę, w którą stronę.
<laughs> O tak, zdecydowanie. Widzicie, tak się epicko jeździ po turbo.
Gdzieś tam pojechałam.
Gdzie mnie w dupę jadą, kurwa?
Bo się daje!
Aj, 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 w gościa przywaliłam. Ach.
Chciałam w niego przywalić, ale nie trafiłam oczywiście.
Kto twierdzi... Aha, Biszu. Nieważne. Biszu znowu troluje teniny.
Przepraszam. Nie dosięgnęłam!
Fucking.
Byłam tak blisko.
A no jesteśmy we dwie. Myślicie, że dlaczego przegrywam każdy mecz? Jeszcze się jąkam. Bo Mina opowiadała na tym, jak to dotyka swoich sutków i... W ogóle ten tekst poszedł, a to idzie na YouTube, nie?
I co? Ja się nie wstydzę.
A ja sobie będę go zawsze przypominać. Jeszcze na takim zimnie, jak tam było na tym lodowisku. Nie, dobra, Kina, skup się na grze!
Aż para poszła.
Błotka!
No i gadamy o sutach i przegrywamy.
Szczerze mogę przegrywać, jeżeli jest dobra rozmowa o sutach. Dopóki to nie są męskie suty, to jest w porządku.
Odkładam klawiaturę. Ja nie jeżdżę. Nie, po prostu, no.
<laughs> O, mamy szansę na wygraną.
Dziś przez chwilę przestałam grać i co się dzieje?
<laughs> No. Jakbyś zaczęła, to pewnie było 5-0.
Misia, mam wrażenie, że młocia tylko w kółko jeździ, to nie jest wrażenie.
Matnikujące. <laughs> Mat, zależy co pisałeś, ja dostaję pierdyliard wiadomości dziennie na fejsie, <laughs> więc... Obawiam się, że wiesz...
Ajajajajajajaj. Dobra, to mu przyznam, że nice shot.
Nie strzeliłam focha. Nie zwiedzam mapy.
<laughs> Mocia zwiedza mapę!
Ja po prostu mam taką strategię, że ja mylę przeciwnika, że nie umiem grać. Jak on już osiądzie na laurach, to ja wtedy, wiecie, power.
Tak, tylko że młotka nie ogarnia, że mecz trwa 5 minut, ona myśli, że to pierwsza połowa, nie? I potem jak już chce zacząć grać jak pros, no to niestety już jest po meczu.
Tak!
Nice shot.
<laughs> Tylko 2-1, 2-1, 2-1.
O, Jesus. A, Mat, to tak, ale nie mogę tego zrobić ze względu na to, że wiesz, ile jest na grupie ludzi i jakby tak każdy sobie chciał, to mogłoby być ciężko.
Gdybym tak chciała zrobić, to by mi nie wyszło, nie?
To już twoja stara gra lepiej!
Ciężko zaprzeczyć.
Ona chociaż jak jeździła przód, tył, przód, tył, nawet jak nie podskoczyła, to chociaż do bramki nie wbijała. Dwa mecze, dwa samobuje młotki. Kurwa mać, nie!
No ważne, że do bramki, tak?
Ale kurwa, patrz do której! Ja z nim nie chcę. I jedyna osoba, która nie kliknęła, że chce dalej grać, jest gościu, który był z nami w teamie, nie?
Dziwisz mu się?
Kurwa, powiem ci szczerze, że sama mam ochotę wyjść.
Znaczy oni przed chwilą nie grali... No dobra.
<laughs> Przecież wziąłeś mi...
O.
Ach, chuj, nawet ci tego nie tłumaczę.
O. Tusk jest z nami w drużynie, bo już nikt inny nie chce, kurwa.
O, rety. Ale mamy szansę w końcu. I obronili dupa. Wolę jeździć niebieskimi samochodzikami, tak swoją drogą.
Ja też. Bardziej epicznie się wtedy mój wóz prezentuje, ale żem to zdupiła. Tusk, nie!
Przecież on jest głupszy niż ja.
Jakoś nie trafił do bramki. Ty byś trafiła.
Bo go powstrzymałam.
No, no.
No.
Na pewno.
Krzyknęłam Tusk nie i się opamiętał. Nie wierzę.
Tusk, Tusk, Tusk! Aj.
Ja gdzieś tam po sufitach jak zwykle.
Piotrek, wbij się do przeciwników, daj nam choć trochę szansy. Tusk, kurwa, po chuj.
Bo on się stara. Tam dupa doskoczę. Nie umiem w tę grę.
Nie, młotka, częściej gramy w Rocketa, nie?
Zdecydowanie.
Zamiast wieczorem oglądać jakieś pierdoły 2 na 10.
Rocket.
Tak. I pierdoły 2 na 10 na drugim monitorze.
Znowu po suficie jeżdżę. Nie wierzę po prostu.
<clears throat> Przynajmniej Tusk się stara, to fakt.
On nie z botem?
Strzał we własną bramkę Lansi zrobiłeś 75 na 100 do achievementa? To już wiem, jaki achievement młotka wbija.
<laughs> Wydało się.
Młotka, tylko pamiętaj, że jak już raz wbijesz, tak wbijesz drugi raz, to się nie liczy. Więc nie będziesz już musiała kolejne 100 razy we własną bramę walić.
O. To już wiesz, robię drugi raz.
O, Tusk broni.
Wybij, Tusk, wybij. No kurwa Tusk, ale come on. Współpracuj, a nie przeszkadzaj.
Byłam ja.
Nie, to był Tusk. Dajesz, młotka, dajesz.
A dajesz. Nic nie daję, bo nie umiem.
Dupy dajesz. Tusk!
No to akurat umiem perfekcyjnie, tak!
Jezus Maria. Dobrze, młotka.
Chociaż raz tak jak chciałam.
Tusk, Tusk. Nie, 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 nie. O! No, wjechałam jej w końcu na ambicje, kurwa.
W końcu się nauczyłam, że to nie ta bramka. Aż.
Kroblu, spróbuj się wtentegować. W sumie nie robiłam dawno czystki znajomych, <laughs> więc masz szansę wbić. Tak, Tusk mnie sabotuje, żeby gra młotki wyglądała trochę lepiej.
Na pewno. To jest właśnie po to. A, myślałam, że dobijesz.
No, odbiłam, tak?
Ja wiem, tylko myślałam, że ci to wyjdzie, a ten gnojek musiał tu wjechać, nie?
No. Dobra, słuchajcie, my sobie po tym meczu zrobimy 3 minutki przerwy.
Pauza.
Tak, i przy okazji się kończy nasza YouTube'owa historia. Jak mówię, jak ktoś chce resztę, to pewnie w opisie będzie link do archiwum, chyba że znowu Hitbox coś z pitoli popierdzieli na 30 części, to będzie ciężko. To może na wszelki wypadek resztę też sobie nagram i najwyżej dorzucę na Hitboxa. Dobra!
Dałam dolary.
To do skarbie widzimy się z nimi za 3 minutki.
Tak jest.
Także do zoba!